Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Chciałem dzisiaj przedstawić wykonanie stolika na ekspres do kawy i zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności dociąłem kantóweczki sosnowe na odpowiedni wymiar na nogi. Kolejnym etapem jest wyheblowanie wszystkich powierzchni, tak żeby były równiutkie. Trzeba oczywiście posprawdzać kąty, ponieważ trafiły mi się takie kantówki dosyć krzywe, a więc musiałem troszeczkę nad nimi popracować, posprawdzać, żeby było równiutko i po wyrównaniu wziąłem się za kolejny etap. Kolejnym etapem przecinam kantówki na pół, ponieważ są dosyć grube. Dzięki temu dostanę listewki, które posłużą do połączeń nóg, tak żeby było na czym zamontować blat i zamontować półeczkę. Tak się to prezentuje. Mamy tu już gotowe nogi i do tego mamy przegródki, dzięki którym stworzymy cały stolik. Kolejnym etapem jest stworzenie tak zwanego pióra. Nogi będą wyfrezowane, natomiast te kantówki będą miały pióro. A w ten sposób połączymy jedno z drugim i będzie się to dobrze trzymać. Frezujemy powolutku, żebyśmy mogli włożyć pióro i połączyć wszystko razem.
Nasze pióra musimy trochę zaokrąglić, ponieważ otwór po frezowaniu jest na końcach okrągły. To musimy i takie okrągłości zrobić tutaj. E, przymierzamy, sprawdzamy, czy jest wszystko równiutko i bierzemy się za składanie. W pierwszej kolejności klej, ładnie tam rozsmarować we wszystkich tych rowkach, żeby był wszędzie dobrze doszedł, i kleimy. E, ja tutaj sobie na początku pomogłem trochę pistoletem. E, postrzelałem, żeby to się wszystko ładnie trzymało. A następnie w tych miejscach, gdzie jest pióro, to wywierciłem otworki, wlałem kleju i zakołkowałem. W ten sposób połączenia będą się trzymały nie dość, że na gwoździkach, to jeszcze dodatkowo wzmocniłem kołeczkami. Dzięki temu to połączenie będzie naprawdę dobrze się trzymać. Jak już mamy gotowe dwie strony, no to wiadomo, musimy ich połączyć. I mój stół nie będzie za jakiś szeroki, z tego względu, że w tym miejscu docelowym, w którym będzie stał, tam są rurki i on musi być trochę taki kombinowany, blat będzie dużo wysunięty, dlatego te połączenia tutaj w szerokość są takie dosyć nieduże, ale zasada jest taka sama. Trochę kleju Łączymy zszywami na zszywki, a następnie kołkujemy. I tak się prezentuje całość. Już wyschła, połączona. Obcinamy kołeczki, szlifujemy i bierzemy się za dorabianie półeczek. Mam tu akurat taki kawałek dębu, którego nie jestem w stanie nigdzie bardzo wykorzystać. Nie dość, że jest cienki, to jeszcze ma dużo takich pęknięć. Do tego dochodzi jeszcze ta część, która no niestety do niczego się nie, nie przydaje bardzo. Dlatego myślę, że uda się z niego zrobić ładny blacik i ładną półeczkę. Jak widać, blat jest popękany, dlatego dodatkowo użyję tutaj tak zwanych połączeń na wstążeczkę. W pierwszej kolejności trzeba sobie odrysować, a następnie dłutko. No i cóż, trzeba wydłutować miejsce na kokardki. Jak już mamy wydłutowane, no to wklejamy kokardki w swoje miejsce. Trochę kleju, ładnie rozprowadzić kokardeczkę. Przybijamy ładnie młoteczkiem. I ja tutaj jeszcze dodatkowo daję obciążenie, żeby się lepiej trzymało. Zanim nam blat wyschnie, to sobie w tym czasie dorobimy półkę. Oczywiście nasza półeczka musi mieć wycięcia. Te wycięcia są na nogi, tam w tych miejscach, gdzie są kantóweczki. Trzeba po prostu się tego materiału pozbyć. Możemy teraz sobie przymierzyć, sprawdzić, czy pasuje, czy jest wszystko ok, czy nic tam nie wystaje, czy nie ma żadnych jakichś problemów. Jak jest wszystko ok, no to trzeba to jakoś przymocować.
Do zamocowania użyję takich specjalnych wkrętów, które mają w sobie gwint. Najpierw nawiercamy wiertełkiem, ósemeczką, a następnie wkręcamy w drewno i to potem w to miejsce wejdzie śrubeczka i będzie nam trzymać półeczkę. No i co? Przymoco-, przykładamy i wkręcamy od spodu, tam wiadomo, trzeba sobie trochę nawiercić, żeby się ładnie trzymało. Przykręcamy na dwie śrubeczki i mamy gotowe. Ta sama procedura dla naszego blatu. Nawiercamy z obydwu stron otwory ósemeczką i wkręcamy te nasze specjalne wkręty, śrubki, nie wiem jak to się nazywa, helicoile czy jakoś tak. Wkręcamy. Następnie przykładamy nasz stolik, a i przykręcamy jedno z drugim. W ten sposób mamy wszystko gotowe. I tak to się prezentuje. Oczywiście będzie pomalowany. Ja użyję tutaj lakierobejcy bezbarwnej z Vidaronu. Fajna sprawa. Ona właśnie nadaje taki ciemniejszy kolorek. A tak się to prezentuje już na gruncie. Jak widać, efekt jest fajny. Mamy fajny stolik z półeczką. I dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Łapki w górę i takie tam rzeczy. Wiecie, o co chodzi. Jak się nie podobało, no to trudno. Nic na to nie poradzę, sorry. Następnym razem będzie lepiej.